Witajcie. Zdarza się czasami, że udzielam porady w sprawach rodzinnych i odradzam wnoszenie sprawy o rozwód. Czasami można to zastąpić na przykład pozwem, innym, innym pozwem czy sprawą o ustalenie kosztów utrzymania rodziny. Często się zdarza, że osoba, która dowie, dowie się o zdradzie małżeńskiej i ma mnóstwo przyjaciółek, rodzinę, to od razu otrzymuje poradę życiową: proszę się rozwieść natychmiast, bo ktoś się zachował nieodpowiednio. Jeżeli przyjdziesz do doświadczonego adwokata, to pomimo tej zdrady, nawet zdrady ewidentnej, ja zawsze radzę, żeby wybaczyć małżonkowi i próbować kontynuować związek, bo jakaż jest gwarancja, że następny związek będzie lepszy, jaka jest gwarancja, że nasz nowy partner pokocha moje dzieci. To zawsze jest ogromne, jest ogromne ryzyko. A czasami winny małżonek próbuje tak naprawić związek małżeński, że potem życie układa się wspaniale. Mieliśmy również przypadki, że doszło do rozwodu, a potem te osoby były sobie przeznaczone i związek zawarły małżeński, małżeński ponownie. Dlatego pamiętajcie, że można oczywiście nie zapomnieć o zdradzie małżeńskiej, ale trzeba próbować wybaczyć. Jeżeli u nas w Polsce jesteśmy w większości wyznania katolickiego, to z jednej strony ta nauka Kościoła nakazuje wybaczyć, ale z drugiej strony, jeżeli udzielam porad, to dowiaduję się, że nie ma wybaczenia, że wybaczenie jest bardzo trudne do zaakceptowania. I odnoszę wrażenie, że głównie ze względu na otoczenie, na rodzinę, na przyjaciółki, które często są rozwiedzione i które mówią, że nie można wybaczyć, trzeba po prostu doprowadzić do rozwodu. A gdzie wtedy jest interes dzieci, które zawsze cierpią, kiedy rodzice się rozwodzą i zawsze chcą, nawet po rozwodzie, żeby ci rodzice nawiązali pożycie i, i ojciec albo mama wróciła do rodziny. Tego, czego Wam życzę. Pamiętajcie o wybaczeniu i, nie, i niepochopnym podejmowaniu decyzji w sprawie rozwodu. Jeżeli macie w tej sprawie wątpliwości, pójdźcie do profesjonalisty, skontaktujcie się ze mną, a odpowiem na Wasze pytania oraz skomentuję okoliczności sprawy, które może się nie kwalifikują do rozwodu.